I podejmują reprezentację Danii. Szpyt Jucha. Pierwszy krążek Ewelina Czarnecka. Sikorska. Dobra interwencja Bierżniewska. Sikorska za bramką. Przed golem! Mamy bramkę! Karolina Późniewska. W pierwszej minucie wykorzystują Polki grę z przewagą jednej zawodniczki. I co wcześniej nie udało się Wiktorii Sikorskiej, teraz udało się Karolinie Późniewskiej. Znakomite otwarcie. Polki obejmują prowadzenie po pięćdziesięciu siedmiu. Alling, Sas mrozi krążek. Wpadają na siebie, może to szansa dla Polek. Próbowała Sikorska. Stauning i Martyn Persson. Sas łapie krążek. Sas wypuściła krążek, jeszcze nie koniec akcji duńskiej drużyny. Martyna Sas odbija krążek raz po raz. Nie potrafią Polki przerwać tego naporu Dunek. Raz po raz Martyna Sas. Persson zdołała się odwrócić. Zamieszanie. Gdzie jest krążek? Gwizdura już w akcji ofensywnej. Glut przed bramkę. Sas nie dała się wymanewrować. Późniewska przed nią, Sondergaard. Późniewska do środka. Dobre uderzenie. Polki od pierwszej minuty prowadzą po golu Karoliny Późniewskiej. Jeszcze raz przejęty krążek. Sikorska z duńską zawodniczkę. Sondergaard. Gol! Wepchnęły Dunki krążek do polskiej bramki. Pokonana Martyna Sas. jeden do jednego. Minuta dwanaście sekund drugiej tercji za nami. I Dunki doprowadzają, odzyskują Polki. I Korkus. Korkus indywidualnie, dobry strzał. Nad już do Persson. Persson objechała polską bramkę, wycofanie. Sas, trącony krążek tam.
Persson przed bramkę, Sas broni uderzenie. Wymieniają krążek Dunki, zagranie i z najbliższej odległości chybiła. Wychodzą z kontrą Persson, Persson czy Sas? Persson, Sas, znakomicie. Po raz kolejny Dunki, Jansen, Sas, po raz kolejny Sikorska. Świetne podanie do Łąpieś, Łąpieś, backhand gol! Magdalena Łąpieś! Znakomite podanie Wiktorii Sikorskiej do Magdaleny Łąpieś. Ale zrobiła fantastyczną akcję. Spójrzmy raz jeszcze. Łąpieś przełożyła sobie krążek na backhand. I Karolinę Bjergstad pokonana po raz drugi. piętnaście sekund do zakończenia drugiej tercji. Przejęty krążek przez Polki. Gol, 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 gol! trzy do jednego na dziesięć sekund przed zakończeniem drugiej tercji. Wiktoria Sikorska przejęła krążek, zrobiła nawrót. Precyzyjny strzał i trzy jeden. Polska prowadzi z Danią. Cieszyć z dwubramkowego powodzenia prowadzenia podopieczne trenera z mistrzostwami w Korei, a tymczasem Martyna Sas z kolejną dobrą interwencją. Jakobsen. Słupek i gol. Nie zdążyła Sas wrócić do bramki. Nieco szczęścia przy tym pierwszym uderzeniu, a drugie i Dunki czwórką, ale już Polki w defensywie. I gol, mamy bramkę wyrównującą. Zabrakło trochę szczęścia teraz Martynie Sas i Michelle Briggs. Chyba ona jako ostatnia dotknęła krążka. Spójrzmy raz jeszcze. Krążek po jej pierwszym uderzeniu odbił się od Martyny Sas. Nie akcje Polek muszą wracać do defensywy, bo trójką Dunki. Gol! Pokonana Martyna Sas i Dania po raz pierwszy w tym meczu obejmuje prowadzenie.
Błyskawiczna kontra. Wycofanie krążka i Silke Glud. Radę Onyszczenko zabrać się z krążkiem, a tymczasem Sikorska. I bie sekund do zakończenia trzeciej tercji. Skriver do środka. Kilstrup, Kilstrup i gol! Frida Kilstrup stawia stempel chyba już na zwycięstwie reprezentacji Danii, zdobywając piątego gola i wyciągając pajęczynę z okienka polskiej bramki. Precyzyjne uderzenie. Trzecią tercję kończącą mecz pomiędzy Polską i Danią. Polki przez długi czas prowadziły w tym spotkaniu. Jeden z godzinie dwudziestej Polska podejmuje Wielką Brytanię. Dzisiaj